Zadanie 29. Dwa okręgi o promieniach r równe 2 i r równe 6 są styczne zewnętrznie i są styczne do wspólnej prostej K. Wykaż, że prosta L przechodząca przez środki S i P tych okręgów przecina prostą K pod kątem 30 stopni. Wprowadźmy sobie dodatkowe oznaczenia, aby łatwiej było się nam porozumiewać. Wierzchołek kąta oznaczmy literą O, punkt styczności okręgu o środku S oznaczmy jako A, punkt styczności drugiego okręgu B i poprowadźmy promienie SA i PB do punktów styczności. Te promienie są prostopadłe do prostej K, wobec tego są do siebie równoległe. W takim razie SA jest równoległe do PB. A dzięki temu otrzymaliśmy kąt i jego ramiona przecięte dwoma odcinkami równoległymi. Wobec tego możemy skorzystać z twierdzenia Talesa. Przyjmijmy, że odcinek OS ma długość x. Wtedy x do 2 ma się tak jak od O do P mamy, stąd tutaj mamy x dodać 8, czyli będzie jak x dodać 8 do dużego promienia, czyli do 6. Z tej proporcji wyznaczymy sobie długość odcinka x. Mamy więc 6x to się równa 2x dodać 16. Przenosząc 2x na lewą stronę otrzymam 4x to się równa 16, czyli x to się równa 4. Ten odcinek ma długość 4. Ja natomiast mam wyznaczyć w tym zadaniu albo wykazać, że kąt alfa ma 30 stopni. Skorzystam więc z funkcji trygonometrycznej sinus. Sinus alfa to stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta, czyli SA do przeciwprostokątnej, czyli OS. Długość odcinka SA to 2, długość odcinka OS to 4, wobec tego sinus wynosi 1 druga. Sprawdzając w tablicach, okazuje się, że sinus 30 stopni wynosi 1 druga, wobec tego alfa musi być równa 30 stopni, co należało wykazać.